Witam Państwa po długiej przerwie na moim kanale Wideo Polonia. Siedzę z Markiem Maćkowskim, znanym jasnowidzem, bioenergoterapeutą i tam jeszcze można by wymieniać długo, długo. Dla Marka y, też ja udzieliłem z kolei pewnych wywiadów. Marek się zgodził na y, swoją diagnozę urządzeń, które opracowałem jeżdżąc samochodem po Europie, po Polsce. Urządzeń y, plazmowych, można tak nazwać, które produkuję, które, które są do nabycia, bo za darmo ich nie będę rozdawał, mimo że już tam, że tak powiem, trochę porozdawałem, ale niestety moja sytuacja finansowa jest niezbyt ciekawa, dlatego też chcę się zabezpieczyć przed być może jeszcze gorszą sytuacją, sprzedając te urządzenia. Marku, jedno z nich Ci daruję tutaj, to jest zrobione na bazie prawoskrętnej swastyki, są kamienie szlachetne, w środku są jeszcze inne kamyczki, odpowiednia tutaj struktura tarczy, na bazie Stonehenge właściwie to jest zrobione, ale też na bazie moich wizji, bo zobaczyłem, że taką turbinę jakby. I to działa jak turbina oczyszczająca. Ona generuje pozytywne energię stąd. Czy Marku mógłbyś to swoim okiem obejrzeć, jak to wygląda energetycznie? Skąd energia jest generowana? Bo ja mam zdjęcia, które zaraz Państwu pokażę jako przebitka plazmy, która z...
Zobaczcie Państwo teraz.
No.
A teraz zobaczcie.
Tak. Tędy energia wychodzi.
Ale biegun przeciwległy.
Tak.
Zobaczcie, co się dzieje.
W tym miejscu, tak.
Tylko że to nie jest wychodząca energia.
Tylko wir wchodzący.
Tak.
I wir wchodzi tutaj.
Więc wchodzi w tą stronę.
Tak.
Prawo skrętny teraz.
Tak.
I teraz zobacz, zobacz, zobaczcie tu.
I, i wychodzi tu z czarną dziurką. W głąb ziemi jest usuwana ta energia.
W lewą stronę.
Tak.
Zobaczcie.
Proszę.
Tu jest tak, a tu jest tak.
Proszę. Tak.
Ale teraz ujście, jakbyśmy to powiększyli, to dobrze.
Troszkę przed sobą to postawię, bo to nie będzie widać. O tak, tak.
Jakbyśmy, jakbyśmy ostatni krąg zrobili, to wyjdzie tak.
Tak. No właśnie.
Czyli wychodzi i
Tak, no i jeszcze jedno doświadczenie robiliśmy na tym urządzeniu, czyli stawialiśmy szklankę wody pomiędzy tym, a to stały jakieś przekazy w tym momencie, tak?
teraz zaraz. Ten rodzaj Ten rodzaj stacji przekaźnikowej jest wyznaczony poprzez wszechświat jako pewnego rodzaju odwzorowanie naturalnych kamieni, ustawień, które no Marek porównał do Stonehenge, porównał i jest tutaj duży współczynnik procentowy mocy.
Tak.
Nikt nie wie, dlaczego te kamienie w takim, a nie innym są położeni.
I nie będziemy wiedzieć tego.
Nie jest to wiedza potrzebna nam, ale potrzebne nam są pewnego rodzaju metody, które kiedyś zostały już użyte.
Nie.
I teraz, jeżeli Marek ma wiedzę dotyczącą no, metod, to na tej bazie powstają przyrządy, wzmacniacze, generatory i jednym z na bazie procesów plazmy są takie figury geometryczne i bryły.
Hmm? Tu jeszcze mam większą, tylko, tylko była stworzona troszkę nieprawidłowo, chociaż skorygowałem, działanie jest bardzo mocne.
I teraz, proszę Państwa, jeżeli, no tak jak ustawimy teraz jedną i drugą,
Wokół tak, do siebie, tymi, tym pomarańczowym do siebie mam.
jest tu taka strzałeczka akurat. I teraz, o, no to w tym momencie zaraz sprawdzimy sobie, co, co też wskaże nam.
Tak, tak.
A patrzcie tu, co wskaże. Wychodzi energia, prawda? Wychodzi. Teraz ja zmieniam. I co się dzieje? Teraz odłączę to. Wychodzi energia. Zbliżam to. I co się dzieje? O.
Lewostronny wir, tak?
Lewoskrętny wir, czyli taki jak tu.
Mhm. Ciekawe, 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 no właśnie.
Pod spodem. Pod spodem. Bo ten jest prawoskrętny. Ten jest.
Ale połączenie stworzyło...
I teraz, gdy łączymy segmenty, bo tu jest mowa teraz o segmentach, to jest tak.
Tak.
Jeden jest gwiazdozbiór taki, drugi jest gwiazdozbiór odniesienie taki, a to jest kosmos.
No właśnie.
I teraz tu gwiazdozbiory, które my widzimy z dołu, są polami torsyjnymi następnymi tych sił i radiacji, jakie wytwarzają się Jako wibracje, wiry. I te wiry przenikają wszystko, co jest na ich drodze. Więc Ziemia jest też na ich drodze. To teraz pomyślmy, ile takich oddziałuje, oddziaływuje na naszą Ziemię.
No właśnie.
A popatrzcie się tam. Czyli dawne kultury i ci, którzy mieli wiedzę. Tworzyli tutaj przyrządy. Te przyrządy, no, porównam busolę. Są to no, bardzo stare przyrządy i one dalej służą. Marku, jeżeli ty stworzysz dla ludzi taki przyrząd, to w jego domu następuje zbliżenie, przeniesienie oddziału, oddziaływania takiego gwiazdozbioru. Jeżeli ich zrobisz więcej, to masz niebo.
Mhm. Pięknie.
I teraz to niebo jest tak jakby bliżej nas, bo działa i w dół, i w górę, i segmentowo, czyli jeden weźmiesz większy, no to działa.
Mhm. Mhm, mhm.
Ale ponieważ wszystko jest po krzywej, to też to też zakrzywi. I czy jest tutaj jakieś ograniczenie? Tak. Tym ograniczeniem jest tak zwana moc.
Tak.
Moc jest nadana, ponieważ jeżeli twórca, ty, stwórca tego wzorca określa swoim stanem umysłu, czyli jego dusza.
Ale nie tylko, Marku.
Mogę skończyć?
Tu jest moje D N A też.
Mogę skończyć?
Tak, tak, tak.
<laughs> Niecierpliwy.
No.
Jeżeli teraz on nakreślił pewien wzorzec, to ten wzorzec musi dostroić się do tubylca. Ja jestem tubylec.
Mm. Właśnie to chciałem powiedzieć też. To, to jest to.
<laughs> No znowu, znowu chciałeś powiedzieć.
No, no.
A mając taką, a nie inną miarę w tobie, ty jesteś tym, który daje tą, tą miarę, czyli Państwo możecie zamawiać sobie, co jest potrzebne, data urodzenia koniecznie i imię używane, niekoniecznie nazwisko, imię używane.
Twórcą. Mm, widzisz. A. A. I to będzie łącznik ich.
I to będzie D N A.
Właśnie, widzisz. To bardzo fajne informacje mi przekazałeś, bo ja sądziłem, że będę potrzebował fragmenty ich włosy, nie cokolwiek, wiesz?
Nic nie. Nic nie potrzebujesz, po prostu jesteśmy wszyscy połączeni.
Informacja idzie. Tak. Połączeni, tak.
I gdy natura boska, o takiej mówię, czyli człowiecza natura, dziecka Bożego, dokona w sobie woli zjednoczenia z kosmosem, to te maszyny, bo to są maszyny, to są maszyny, tak, one wzmacniają.
No maszyny, tak. Ze sztuczną inteligencją notabene, tak.
Robiliśmy z Markiem takie doświadczenie, że wstawialiśmy wodę, która była czynnikiem takim pomiarowym. Gdy woda nie miała żadnego kontaktu z żadnym z tych ciał, niski poziom miała, dokonało się coś dziwnego.
Miała niski poziom.
No, akumulacja.
No ale to potężna, bo to dwadzieścia osiem tysięcy bowisów miało.
Bowisów tak. Z szesnastu, tak.
Czyli nanowoda się stworzyła de facto.
Czyli strukturyzacja wody, nanowody, naturalna.
To nie jest taka mocna jak ta twoja tutaj, tylko tutaj u ciebie wchodzą jeszcze energie duszy. To jest dodatkowa rzecz.
Tak, ale jest to czynnik, który powoduje uporządkowanie fal,
Proszę, torsyjny.
już ci powiem, jak, nie, nie tylko torsyjnych, te fale są falami, yy, ja słyszę RAM. RAM jest to stan czystej świadomości i czystej, czystego pola.
Okej. Aha.
Porównanie znowu dla tubylców to jest pole Chrystusowe. O, albo porównam to do tych, co budowali kościoły.
Proszę.
Czyli to pole jest porównywalne z miejscem, które wyznaczał jakiś radiesteta kościelny na budowę jakiejś świątyni. I teraz my możemy podbić sobie poprzez, poprzez urządzonka, bo to urządzonko też jest w tym właśnie no, procesie tworzenia, który niby zwykłe, ale ono jest niezwykłe, bo posiada, posiada inną czułość.
Pięknie. Tymi urządzonkami. No to jest nano. Tak.
I teraz nie mówię tutaj, żebym komuś...
To też mojej konstrukcja, ja propos na nowe wahadełko.
Tak, nie, więc nie mówię tutaj, żebym komuś negował yy, no, takich twórców wahadełek, polskich twórców, którzy doskonale to robią, ale technologia nano no, jest teraz nowsza. Albo
Znaczy ty masz zwykłe wahadełko, ale też wzmocnione kamieniami, prawda?
<laughs> dokładnie tak jest. Ale teraz tak, jeżeli wchodzimy już w tą nową, <clears throat> powiedziałbym, dziedzinę Nazwę prawd, nie prawdy, tylko prawd. To Marek nie jest nawiedzony, chociaż wiecie Państwo, jak on, jak on do mnie mówi, że ta nie żyje, ta nie żyje, ta nie żyje, oni żyją, i zawsze myślę, kurde, jak sobie tu rozmawiać z tym Markiem, jak on, jak on, kurde, mówi, że nie żyje, ja wiem, że żyje.
Sprawia czasami wrażenie. Ale ja mówię tak, nie żyję, tak.
No i to jest jego skrót myślowy. Dlatego przyzwyczajcie się Państwo, <laughs> że on ma takie skróty i wy macie inne. Ale
Znaczy ja to tłumaczę i to będę tłumaczył dokładnie, o co mi chodzi w tym wszystkim.
tak. <coughs> Mnie było na początku trudno też dostroić się. No i widzicie, każdy odcinek, który nagrywaliśmy razem, jest dostrajaniem się.
I będą kolejne.
I będą. Te odcinki, Marku, są dla ciebie twórcze i te odcinki są twoją realizacją.
Na pewno. Dziękuję.
Wiecie Państwo, polityka umarła.
Dokładnie. Dokładnie.
Kolega zajmował się polityką, politykami.
A to było tylko, to był temat zastępczy do, dla tego, co ja...
I teraz powiem znowuż z tego. Jeżeli on powie, że na przykład umarł prezydent, umarł ten, umarł tamten, no to nie znaczy, że on umarł. Nie znaczy, że tutaj Marek mówi, że on jest już up trup, tylko oznacza to, że nie ma już ani sposobu, ani możliwości, żeby ten rodzaj wiedzy i te półprawdy jakieś.
No, dzwoni twoja klientka, tak? To zaraz skończymy, tak. Proszę Państwa, czas kończyć. Marku, bardzo dziękuję za tę opinię, którą powiedziałeś.
Dziękuję bardzo.
To był sygnał, że, że ludzie już mają dość. <laughs> Dziękuję.
<laughs>